Matura czerwcowa dwa tysiące dwudziesty pierwszy rozszerzona, zadanie piętnaste, optymalizacja, czyli zadanie ostatnie z tej matury. Zapraszam.
A po co mi ta matma? Hm?
Rozpatrujemy wszystkie trójkąty prostokątne A B C o przeciwprostokątnej A B i obwodzie równym cztery. Niech x równa się A C. Dobra, to zanim będziemy lecieć dalej z tym zadaniem, to oczywiście narysujmy sobie tą sytuację, nie? No dobra, no to mamy w takim razie trójkąt prostokątny. Dobrze. Cyk, cyk i cyk. No i mamy, że przeciwprostokątna ma być A B. Ma być przeciwprostokątna A B. No to na przykład tak, A, B i C. Tak zrobimy, to będzie kąt prosty. Wiemy, że nasze A C to jest X, czyli tu jest X. Dobra. No i wiemy, że obwód to jest równy cztery. Dobra, no to obwód. No to możemy sobie napisać na przykład, że to będzie jakieś małe A, a to niech będzie jakieś C, tak jak przeciwprostokątne się zazwyczaj oznacza, niech będzie. Czyli jeżeli obwód, no to wiemy, że tak naprawdę x dodać a dodać c w takim razie musi być równe cztery. To od tego sobie zacznijmy. No dobra, podpunkt A. Wykaż, że pole P trójkąta A B C jako funkcja zmiennej x jest określona takim wzorem. No to to jest takie fajne zadanko, bo my wiemy już, czego się spodziewamy, ale mamy sami do tego dojść. Czyli oni nam dali odpowiedź do zadania, ale musimy sami tej odpowiedzi oczywiście w jakiś sposób tutaj dojść. No i co my możemy tutaj zrobić? Oczywiście trójkąt prostokątny. My wiemy, że według tych oznaczeń, jakie tu mamy, no to pole, jak policzymy pole? No pole oczywiście policzymy jak każdego trójkąta prostokątnego, no przyprostokątna razy przyprostokątna, która w sumie też jest wysokością, jakby nie patrzeć, podzielić na dwa. Czyli w naszej sytuacji to będzie A razy x podzielić na dwa. To będzie wzór na nasze pole. No i my mamy pole w x wyznaczyć, czyli co jest problemem? Problemem jest to nasze A. My to A musimy wyznaczyć jakoś w x. To jest nasze zadanie specjalne w tym zadaniu, nie? No dobra, no to oczywiście pierwsza rzecz, jaką byśmy mogli tutaj zauważyć, to na przykład, że mamy właśnie tą, tą sytuację, czyli to, że nam dali obwód. No to z tego możemy niby A, można C, można X, no nie wiadomo, co my chcemy wyznaczyć. Nie, no wiadomo, chcemy teoretycznie A, ale A chcemy oczywiście w x wyznaczyć. No to oczywiście to jest jakby jedna sprawa, natomiast druga sprawa, jaką na pewno jeszcze wiemy w tym zadaniu, to jest to, że to jest trójkąt prostokątny. Nie bez powodu jest prostokątny, bo oczywiście jeżeli prostokątny, to to możemy zapisać twierdzenie Pitagorasa. Czyli oczywiście twierdzenie Pitagorasa nam mówi, że a do kwadratu dodać x kwadrat oczywiście musi dać nam c kwadrat. No i teraz z tych dwóch tak naprawdę równań my musimy tak tutaj zrobić porządek, żeby to nasze cholerne a wyznaczyć w x. To to nam chodzi w tym zadaniu. Czyli można powiedzieć, że te dwa równania łapiemy w układ równań. No i teraz trzeba to jakoś tak zrobić, żeby się tutaj nie narobić. Zauważcie, że w tym drugim równaniu jest x, jest a, no fajnie, ale pojawiała, pojawiła się jakaś cholera c. My tej cholery c w ogóle nie chcemy, no bo
Komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
my chcemy a mieć w x wyznaczone, czyli my chcemy mieć równanie a i x bez c. No to żeby się tego c cholernego pozbyć, no to to oczywiście z tego równania możemy sobie c w a i x wyznaczyć, prawda? Czyli tak naprawdę nasze c z pierwszego równania to będzie cztery minus, no co? Minus x minus a. No dobra, takie coś tu mamy. No i wstawiamy to oczywiście do drugiego równania, czyli tu mamy nasze a kwadrat, dodać x kwadrat równa się, no i tu będzie coś tam do policzenia, no trudno, nic się z tym nie zrobi. Takie coś mamy do policzenia. No to oczywiście w takim razie nasze a kwadrat dodać x kwadrat, no i tutaj oczywiście, o, zróbmy nawias razy nawias, czyli cztery razy cztery, szesnaście, cztery razy minus x minus cztery x, cztery razy minus a minus cztery a, dobra, teraz minus x, minus x razy cztery minus cztery x, minus x razy minus x to jest plus x kwadrat, minus x razy minus a to będzie dodać ax. I teraz minus a, minus a razy cztery minus cztery a, minus a razy minus x dodać oczywiście ax i minus a razy minus a to będzie dodać a kwadrat. Dobra, takie coś tu mamy, ok, lecimy. Oczywiście to, co można zauważyć, to to a kwadrat, a kwadrat się redukuje, x kwadrat, x kwadrat się redukuje. O, tutaj oczywiście. Dobra, robimy porządek. Czyli szesnaście tak naprawdę, no i co? Tu mamy co? Tu mamy minus cztery x minus cztery x, no to będzie minus osiem x, o, minus cztery a, minus cztery a, no to będzie minus osiem a, czyli minus osiem a, ok. No i co tu jeszcze mamy? Jeszcze coś mamy? No mamy te ax-y, czyli tu mamy ax, tu mamy ax, no to będzie w sumie dwa a x po prostu, czyli dodać dwa a x. No i chyba o niczym nie zapomniałem, równa się zero w takim razie. My chcemy oczywiście to a w x wyznaczyć, czyli my tu chcemy a wyznaczyć z tego wszystkiego. No dobra, w ogóle to tak, podzielimy to na dwa na pewno, to po pierwsze, a po drugie to, co nie jest za, wyrzucimy na drugą stronę. Czyli dostaniemy tu tak naprawdę minus cztery a dodać ax będzie równe, no jak przerzucimy, to się zrobi cztery x, bo jeszcze na dwa, minus osiem. O, oczywiście chcemy a wyznaczyć, a tu mamy a w dwóch składnikach, trzeba a sobie wyciągnąć przed nawias, czyli a wyciągamy przed nawias i zamienię to kolejnością, to będzie x minus cztery zamiast minus cztery plus, plus x, to trochę mało elegancko wygląda. No a tu mamy cztery x minus osiem. No dobra, bardzo super ekstra, dzielimy to oczywiście przez x minus cztery. Oczywiście wiemy, że w takim razie x musi być różny od czterech, tak? Jako założenie, no nie możemy innej przypadku tego podzielić przez taki nawias. Czyli nasze a w takim razie wyjdzie, no cztery x podzieli, minus osiem podzielić przez x minus cztery. Dobra, i mamy nasze super ekstra a, to cholerne a do pola, więc wracamy oczywiście to tutaj do naszego pola, nie? Czyli nasze p już napiszę od x w takim razie, bo tylko x będzie naszą niewiadomą w tym przypadku. Nasze a to jest to cztery x minus osiem przez x minus cztery, jeszcze razy x i to wszystko przez dwa. Czy to jest to, co my tu mamy? No nie mamy, nie za bardzo, to nie jest to samo, co my tu mamy, natomiast coś tu jeszcze można zrobić oczywiście z tym wszystkim. Co możemy tutaj z tym zrobić? No żeby to wyglądało tak samo. No oni tutaj zamienili kolejność, widzę sobie tutaj i tutaj, ale to później sobie zrobimy. Czyli tak, z tego można sobie wyciągnąć na przykład dwójkę przed nawias, czyli tutaj sobie wyciągnę dwójkę i tu będę miał tak naprawdę, no co? Będę miał dwa x minus cztery No przez x minus cztery i tu jeszcze razy ten x podzielić na dwa, czyli te dwójki nam się udało skrócić. No to prawie to samo, no tutaj jest w innej kolejności po prostu odejmowanie na górze i na dole, czyli można powiedzieć minusa wyciągnęliśmy i z licznika, i z mianownika, tak, stąd minusa i stąd minusa, to rzeczywiście możemy sobie zamienić kolejność, że to będzie cztery minus dwa x, no i tutaj tego x możemy wrzucić przed, przez cztery minus x, dobrze. Czyli mamy, mamy pierwszą odpowiedź, jest zrobiona, lecimy dalej. Teraz lecimy dalej, czyli mamy podpunkt B, mamy wyznaczyć dziedzinę tej funkcji. No i tak trzeba by było normalnie wyznaczyć to, to wszystko, no ale rozdzielili nam to zadanie. No dobra, dziedzina funkcji, no to oczywiście prze-, przede wszystkim geometria, czyli wszystkie te długości przede wszystkim muszą być oczywiście większe od zera i wiemy, że x większe od zera, wiemy, że jeszcze a jest większe od zera i wiemy, że c jest większe od zera oczywiście, nie? To na pewno, natomiast oczywiście, ponieważ nasza funkcja jest w x-ie, więc my musimy tutaj w tym zadaniu oczywiście to, co się da, na x sobie pozamieniać, czyli my na przykład wiemy, że tu jest nasze a i a jest w ten sposób wyrażone, czyli my tu wrzucamy to do naszego a, czyli nasze a to jest cztery x minus osiem podzielić przez x minus cztery i to ma być większe od zera. To teraz tak naprawdę, żeby to policzyć, to powinniśmy to pomnożyć przez x minus cztery do kwadratu, tak, czyli nierówność tutaj mamy wymierną do rozwiązania, no czyli tak naprawdę ja tu czwórkę wyciągnę przed nawias z tego licznika, żeby nam było łatwiej, to się zrobi cztery razy x minus dwa, a tu będzie x minus cztery po prostu większe od zera. Czyli mamy parabolkę, tu mamy gdzieś dwójkę, tu mamy gdzieś czwórkę, będzie uśmiechnięta, bo przy x kwadrat będzie plus, to ma być większe od zera, czyli tak, czyli tak, czyli z tego wychodzi x należący od minus nieskończoności do, do dwójki, suma tak naprawdę od czwórki do nieskończoności. Dobra, czyli tu jest x większe od zera, tu jest x taki i teraz tu jeszcze mamy teoretycznie c większe od zera. Czy my na c coś tu możemy wymyśleć? No skoro c ma być większe od zera, no to tak naprawdę powinniśmy to tutaj w to, to powinniśmy to tutaj wrzucić, tak, do tego c, czyli tak naprawdę nasze c to jest równe cztery minus x, no i minus a, które nam wyszło, czyli minus cztery x minus osiem, o, przez x minus cztery. No i teraz to powinniśmy tutaj wrzucić do tego warunku, czyli tak naprawdę cztery minus x minus cztery x minus osiem przez x minus cztery musi być większe od zera. No dobra, no to oczywiście wspólny mianownik zrobimy sobie x minus cztery. No to co tu się stanie? No tu się stanie kilka rzeczy, bo tak, bo tu będzie cztery minus x tak naprawdę razy x minus cztery, o, coś takiego, tak, bo tutaj była jedynka oczywiście w mianowniku. No i tu w nawiasie cztery x minus osiem. No dobra, trzeba coś takiego rozwiązać jeszcze oczywiście taką nierówność. No tych siedmiu punktów za darmo nie daję oczywiście w tych zadaniach. No to w takim razie, no tak, bo to, to jest w sumie wzór skróconego mnożenia, tylko jakby minus. Czy ja bym mógł tu minus wyciągnąć, to byłby minus, tu będzie plus, czyli to jest taki sam nawias po prostu do zrobienia, czyli to jest jakby minus i wzór skróconego mnożenia x kwadrat, byłoby minus, to będzie plus osiem x i byłoby plus, to będzie minus szesnaście. Oczywiście tu mamy minus cztery x, dodać osiem, oczywiście podzielić przez x minus cztery większe od zera. No dobra, Czyli my tu mamy minus x kwadrat, tak naprawdę, no to ja już pomnożę to oczywiście przez mianownik do kwadratu, czyli tak naprawdę to tu będzie ile? Dodać cztery x, jak tak patrzę, minus osiem. I to jeszcze razy x minus cztery oczywiście, większe od zera. No to z tego deltę by wypadało policzyć, b kwadrat cztery minus tak naprawdę cztery razy minus jeden razy minus osiem, no dobra, czyli szesnaście i to będzie minus, no trzydzieści dwa, czyli delta na ujemna tutaj z tego wychodzi, czyli tutaj żadnych miejsc zerowych nie ma. No to rysujemy sobie jedyne miejsce zerowe, to jest ta czwórka z tego nawiasu. Przy naszej najwyższej potędze będzie minus, tak, bo tu by było minus x do trzeciej, jakby nie patrzeć. Czyli rysujemy od dołu i to jakoś tak wygląda. To ma być większe od zera. Z tego wyszło, że powinien być od minus nieskończoności do czwórki otwartej. No i my tu oczywiście mamy wszystkie warunki naraz mieć spełnione. Czyli tak, x większe od zera, od minus nieskończoności do dwójki, od czwórki do nieskończoności oraz ten przedział. To może kolorami, czyli to by było na żółto, czyli na żółto, że to jest w ogóle liczba dodatnia, o, czyli to będzie coś takiego. Niech będzie na fioletowo ten przedział, czyli od minus nieskończoności do dwójki, o, i od czwórki do nieskończoności, to będzie taki przedział. No i jeszcze ten warunek ostateczny od minus nieskończoności do czterech, czyli to będzie taki przedział. No dobra, no to część wspólna, część wspólna to będzie od zera do dwóch. Tu myślę, że nie ma wątpliwości, jak najbardziej zero dwa dziedzina. Czyli nasza dziedzina na czysto to będzie x należący od zera do dwójki. Okej, no dobra, to dziedzinę mamy załatwioną, lecimy dalej, tylko trochę tu przyczyszczę, myślę. Dobra, to w gruncie rzeczy najważniejsze zostawiłem, no to w sumie to, co nam dali, czyli mamy naszą funkcję pola i mamy naszą dziedzinę. To są dwie rzeczy, które będą oczywiście istotne do podpunktu C, bo w podpunkcie C mamy obliczyć długość boków tego z rozpatrywanych trójkątów, który ma największe pole, no czyli oczywiście nasze pole to jest ten wzór. Oczywiście ja bym proponował to pole rozpisać, oczywiście przynajmniej ten licznik, żeby to sobie wymnożyć, czyli to jest cztery x tak naprawdę minus dwa x kwadrat tutaj w liczniku, podzielić przez cztery minus x oczywiście. No dobra, no to w takim razie oczywiście mamy obliczyć sobie, no tutaj optymalizację zrobić, pole ma być największe, bo szukamy oczywiście P max. No to w takim razie oczywiście liczymy sobie pochodną funkcji, czyli P prime od x sobie liczymy. Pochodna dzielenia, czyli oczywiście najpierw mamy pochodną naszego licznika, ja to jeszcze rozpiszę, razy oczywiście nasz tutaj mianownik i później odjąć nasz oczywiście tutaj w nawiasie licznik jaki był, razy pochodna naszego mianownika. O, w ten sposób i to wszystko, i to wszystko dzielimy przez nasz mianownik do kwadratu. No dobra, coś takiego. No to nasza pochodna p prime od x, ile to będzie równe? Czyli tu mamy pochodna cztery x to cztery, pochodna minus dwa x kwadrat to będzie minus cztery x, no razy jeszcze cztery minus x, zaraz sobie będziemy to mnożyć, minus Tu na spokojnie, żebyście wszyscy wszystko wiedzieli, nie? I pochodna teraz cztery minus x, pochodna czwórki zero, pochodna minus x to będzie po prostu minus jeden. No dobra, ile to będzie równe? No to tu wymnażamy oczywiście, czyli tu mamy szesnaście minus cztery x minus szesnaście x i tu będzie dodać cztery x kwadrat, a tu ten minus z tym minusem to będzie w sumie plus, czyli tak naprawdę dodać cztery x, bo przepisujemy co jest w tym nawiasie, minus dwa x kwadrat podzielić przez cztery minus x oczywiście do kwadratu. No dobra, no to nasza pochodna już od nowej linijki zrobię, żeby było troszkę czyściej oczywiście. No to robimy porządek, cztery x kwadrat minus dwa x kwadrat to będzie dwa x kwadrat. No to, to, to tutaj to się coś tam chyba redukuje, minus cztery x i cztery x się redukuje oczywiście, czyli zostaje nam po prostu minus szesnaście x, no i w sumie plus szesnaście, no dobra, i to wszystko mamy podzielić przez cztery minus x do kwadratu. Dobra, no to warunek konieczny istnienia ekstremum oczywiście. Czyli że pochodna naszego pola oczywiście musi być równa zero. To będzie oczywiście równoważne temu, że tylko licznik nam się wyzeruje, no bo od mianownika to nie zależy. Wiemy, że z dziedziny czwórka jest wyrzucona, nie ma problemu. Czyli oczywiście nasze dwa x kwadrat minus szesnaście x dodać szesnaście musi się nam wyzerować. No podzielimy to sobie na dwa, czyli x kwadrat minus osiem x dodać osiem ma być równe zero. No to chyba deltę sobie policzymy, czyli sześćdziesiąt cztery minus tak naprawdę cztery razy osiem, czyli to wyjdzie w sumie no trzydzieści dwa, bo sześćdziesiąt cztery minus trzydzieści dwa w sumie, nie? No to pierwiastek z naszej delty, no to będzie szesnaście razy dwa, cztery pierwiastki z dwóch w takim razie. No dobra, no to nasze x jeden oczywiście to będzie minus b, czyli osiem, minus cztery pierwiastki z dwóch, oczywiście na dwa, czyli w gruncie rzeczy cztery minus dwa pierwiastki z dwóch. No a nasze x dwa będzie się różniło tym, że będzie przy pierwiastkach z dwóch, tu będzie plus po prostu, czyli dwa, cztery dodać dwa pierwiastki z dwóch. No dobra, mamy coś takiego. No i teraz oczywiście kolejna sprawa to będzie oczywiście warunek wystarczający istnienia ekstremum, czyli my musimy oczywiście narysować naszą pochodną. Czyli oczywiście co zaznaczamy? Zaznaczamy sobie oczywiście nasze x, czyli tu gdzieś będzie cztery, załóżmy minus dwa pierwiastki z dwóch, tu gdzieś będzie cztery dodać dwa pierwiastki z dwóch. Teraz pytanie. Oczywiście my tu jeszcze dziedzinę powinniśmy gdzieś sobie wrzucić, tak? Tą dziedzinę może ja ją na zielono tu wrzucę. Czyli gdzie jest zero? Czy cztery minus dwa pierwiastki z dwóch to jest więcej, czy mniej niż zero? No to będzie liczba dodatnia, bo pierwiastek z dwóch to jeden, cztery, no to dwa razy jeden, cztery to dwa, osiem, no to tu będzie jeden, dwa około w tym miejscu, tak? Czyli tak naprawdę zero wiemy, że będzie gdzieś tutaj na lewo, a dwa będzie no gdzieś tutaj załóżmy, tak? Tu oczywiście ważna rzecz, że my oczywiście wiemy, no bo tak, to jest oczywiście funkcja kwadratowa tu w liczniku, natomiast mamy całą pochodną narysować, narysować, no naszkicować, tak? Mniej więcej jakie tam znaki, kiedy jest dodatnia, kiedy ujemna. No to oczywiście ten mianownik, my wiemy, że on jest zawsze większy od zera. Czyli on tak naprawdę nie ma wpływu na znak naszej pochodnej. My możemy narysować tylko i wyłącznie, można powiedzieć, licznik, a to jest funkcja kwadratowa, ona ma ramiona do góry, czyli ta funkcja oczywiście, ta nasza pochodna, można powiedzieć, będzie wyglądać w jakiś taki sposób. Tutaj oczywiście podpiszcie, że to jest wasze p od x oczywiście, tak? A my szukamy oczywiście tego wszystkiego w naszej dziedzinie, to jest nasza dziedzina D. Można to wszystko tutaj na jednej osi sobie zaznaczyć, oczywiście tu mamy x. No i teraz możemy sobie może zrobić tabelkę tym razem. Oczywiście tej tabelki nie trzeba robić w tych zadaniach, jeśli chodzi o optymalizację, natomiast musicie oczywiście napisać, że jeżeli pochodna jest dodatnia, no to funkcja jest rosnąca. Oczywiście można by tu po prostu to zrobić na przykład w ten sposób, że tu jest funkcja rosnąca, tu jest funkcja malejąca, ale no nie funkcja, bo nie żadne f, bo u nas f nie ma, tylko jest p. No właśnie, na to uważajcie, bo nasza funkcja to jest p od x, a nie f od x. Że tutaj pole jest rosnące, bo pochodna jest dodatnia, a tu nasze p będzie malejące, bo pochodna jest. Natomiast zróbmy sobie to tabelką, bo wiem, że niektórzy wolą. Czyli tak, jak wygląda ta tabelka, co my mamy w niej zrobić, jeżeli już chcecie tabelkę. W pierwszym wierszu oczywiście jest wasz argument, w drugim wierszu jest nasza pochodna, czyli p' od x, a w trzecim wierszu jest po prostu nasza funkcja p od x. O, tak wygląda ta tabelka. No i teraz, jakie te x mamy tu wrzucić? Oczywiście my rozpatrujemy tą funkcję i tą pochodną i w ogóle analizujemy tą funkcję tylko i wyłącznie w naszej dziedzinie, nie ma potrzeby gdzie indziej. Czyli my tak naprawdę tutaj sobie wrzucimy no od zera do dwóch. Oczywiście zero jest otwarte, więc nie ma potrzeby, więc tu możemy sobie zrobić przedział otwarty od zera, no oczywiście dokąd? No tu mamy miejsce zerowe pochodnej, więc to nam się przyda, czyli od zera no do cztery minus dwa pierwiastki z dwóch tak naprawdę. Ok, to będzie najpierw nasz przedział. Oczywiście musimy wrzucić sam pojedynczy ten punkt tutaj, czyli tutaj będzie cztery minus dwa pierwiastki z dwóch. Ok, no i potem odtąd dotąd, do końca dziedziny do dwójki, czyli tak naprawdę od tych naszych cztery minus dwa pierwiastki z dwóch do naszej dwójki oczywiście. O! No i teraz co my robimy? Tutaj, tam gdzie mamy pochodną, piszemy, czy jest dodatnia, czy jest ujemna, czy się zeruje. Ewentualnie, że nie ma jej w dziedzinie, no ale tutaj akurat nie macie takich trudnych przypadków. Czyli tak, nasza pochodna, no w tym pierwszym przedziale jest dodatnia, czyli tu jest plusik, tu się nam zeruje, tu jest minusik. Natomiast jeżeli chodzi o naszą funkcję, to tu, jeżeli pochodna jest dodatnia, to funkcja jest rosnąca, czyli rysujemy to w ten sposób. Jeżeli pochodna jest ujemna, no to jest malejąca. No i z tego tak naprawdę wynika, że dla zera jaka tu będzie wartość? No to oczywiście będzie maksimum normalnie lokalne, natomiast to maksimum lokalne, ponieważ jest jedynym maksimum lokalnym, jakie tak naprawdę się pojawia w naszej dziedzinie, a jeszcze doda ten przedział nawet nie jest domknięty, to po pierwsze, poza tym widać, że ta funkcja, no ona tak będzie wyglądać, więc ona tu rzeczywiście będzie miała po prostu wartość największą w ogóle, czyli największą globalną. Czyli tu możemy napisać, że tu jest maksimum lokalne, o, które jest równe maksimum tak naprawdę globalne, tak? No bo to jest jedyne maksimum, jakie się pojawia. Czyli co my sobie tu napiszemy na koniec? Napiszemy sobie, że nasze P max to jest tak naprawdę P Od naszego x równego cztery minus dwa pierwiastki z dwóch. Dobra, pyta, jakie to było pytanie? Oblicz długości boków z tego rozpatrywanych trójkątów, który ma największe pole. Oblicz to największe pole, czyli wszystko musimy tu policzyć. No dobra, dobra, dobra. Czyli co? No może najpierw sobie policzymy w takim razie te nasze boki. Pierwszy bok x, no to to jest oczywiście cztery minus dwa pierwiastki z dwóch. No okej. No niestety już wszystko tu powywalałem. Hmm, no dobra, no jakoś to doliczymy oczywiście. No dobra, to tu pamiętamy, że nasze a oczywiście to było osiem minus cztery x i tak dalej, no to oczywiście trzeba tutaj to wstawić, czyli nasze a będzie równe, no i teraz tak, osiem minus cztery razy cztery minus dwa pierwiastki z dwóch podzielić przez cztery minus cztery minus dwa pierwiastki z dwóch. Dobra, takie tutaj zadanie specjalne, żeby to policzyć. No to mamy osiem minus szesnaście i to będzie plus osiem pierwiastków z dwóch, a na dole co dostaniemy? No to się czwórki się skrócą, zrobią się dwa pierwiastki z dwóch po prostu. Czyli w takim razie nasze a to ile będzie? Tu na górze zrobi się tak naprawdę osiem pierwiastków z dwóch minus osiem podzielić przez dwa pierwiastki z dwóch. No co, tu się oczywiście możemy powiedzieć, że ósemka do czwórki skróci, tu się do czwórki skróci, tu do jedynki. No i domnożymy to jeszcze przez te pierwiastki z dwóch oczywiście, żeby się pozbyć niewymierności z naszego ulubionego mianownika. Czyli na górze tu dostaniemy cztery razy dwa to będzie osiem minus cztery pierwiastki z dwóch. Jeszcze raz podzielić tak naprawdę na dwa, czyli to będzie cztery minus dwa pierwiastki z dwóch. To będzie nasze A. No i jeszcze zostało nasze C do policzenia. Oczywiście C możemy policzyć tutaj z tego obwodu, bo pamiętamy, że obwód tego prostokąta to miało być cztery, czyli nasze C w tym zadaniu to będzie cztery minus i tak naprawdę wystarczy tego x i A do siebie dodać i to odjąć, czyli to będzie cztery minus i tu w nawiasie co dostaniemy? No dobra. A, no to wychodzi w ogóle, że to wyszedł trójkąt równoramienny, tak? Bo tu wychodzi no cztery minus, pierwiast- minus dwa pierwiastki z dwóch i tu jest dodać cztery minus dwa pierwiastki z dwóch. No dobra, czyli nasze C w takim razie ile tu wyjdzie? Nasze C tu wyjdzie, no co, cztery minus osiem, no to będzie minus cztery, dodać cztery pierwiastki z dwóch. No dobra, czyli może jak już ładnie zrobimy cztery pierwiastki z dwóch minus cztery, dobra, się tu jeszcze chcą poznęcać nad nami troszkę na koniec, no i jeszcze to pole musimy policzyć, czyli to P max jeszcze na koniec. No dobrze, no to nasze P max oczywiście to możemy po prostu, no możemy ewentualnie to wstawić albo do wzoru na nasze pole, to tutaj, ale myślę, że łatwiej to będzie klasycznie ze wzoru na pole trójkąta zrobić, że oczywiście to będzie nasze a razy x na dwa, bo a i x mamy policzone, nasze a i x to wyszło akurat to samo, tak się składa, czyli tak naprawdę mamy cztery minus dwa pierwiastki z dwóch do kwadratu podzielić na dwa.
No to wzór skróconego mnożenia szesnaście minus szesnaście pierwiastków z dwóch oczywiście. No i dodać dwa pierwiastki z dwóch do kwadratu, cztery razy dwa osiem, czyli dodać osiem, podzielić na dwa i szesnaście do osiem dwadzieścia cztery i na dwa to będzie dwanaście minus osiem pierwiastków z dwóch. Czyli odpowiedź do tego zadania, jakie było pytanie? Oblicz długości boków. Długości boków, długości boków trójkąta o największym polu i dwukropek sobie wymienimy. Czyli tak, czyli mamy cztery minus dwa pierwiastki z dwóch, mamy cztery minus dwa pierwiastki z dwóch i mamy cztery pierwiastki z dwóch minus cztery. Ok, pole to jest równe dwanaście minus osiem pierwiastków z dwóch. Dobra, koniec tej optymalizacji i koniec tej matury w takim razie. Ok, no powiem wam zadanie z optymalizacji. Jak to zadanie z optymalizacji? No co, no dziedzina, funkcja i tak dalej. No trochę tutaj tej arytmetyki na koniec z tymi pierwiastkami trzeba było troszkę się tutaj pomęczyć i policzyć. Natomiast w sumie dość standardowe zadanie, nic tutaj takiego bardziej zaskakującego raczej nie było. Myślę, że jak na optymalizacji bywały gorsze zadania, więc tak mi się wydaje, że z jakieś, no załóżmy trochę czasu tutaj wymagało to wszystko, no to tak z tą dziedziną trochę tu zabawy, no to niech wam będzie sześć na dziesięć. No dobra, powiem wam, że ta matura czerwcowa no raczej nie należała do najtrudniejszych. Jakie by tu można było powiedzieć zadanie najgorsze? No ciekawym zadaniem na pewno było to z parametrem, czyli to zadanie na tak naprawdę wielomian. Tam mieliśmy mieć dwa rozwiązania, to to było jakieś takie ciekawsze zadanie. To zadanie z kombinatoryki i prawdopodobieństwa, no też rzeczywiście czegoś tam innego troszkę wymagało, trzeba było umieć działać na silniach i tak dalej. Mam nadzieję, że ta przerobiona matura, którą tu dla was naszykowałem, niektórym z was pomogła. Mam nadzieję, że niektóre tematy udało mi się tutaj wam wytłumaczyć. Może niektórzy tutaj troszkę lepiej już na przykład w pochodną będą umieli na przykład. Dajcie znać ewentualnie, co byście chcieli jeszcze tutaj z rozszerzenia zrobić. Planuję tutaj oczywiście ewentualnie może właśnie jeszcze jakieś równanko trygonometryczne może, żeby tutaj z wami porobić, albo może jakieś właśnie równania z parametrem. Dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli. No i oczywiście miłego dnia życzę, miłej nauki do tej maturki. No i co? Do usłyszenia.
A po co mi ta matma?